Tak, i będziemy opuszczać nasz apartament. Tu jest dwójeczka. Tu jest nasza jedynka. O, tu mamy, że tu my byli. Ręczniki, wszystko wyposażone. Płyny, nie płyny.
Suszarka do włosów, wszystko tutaj jest.
No, czyściutko bardzo.
No,
Gospodarze dbają strasznie.
w domie najczystszy apartament, co my w ogóle byli.
No, super.
Nigdzie tak nie było, tak czysto.
A tu jest gospodyni pani.
Tu jest pani gospodyni, super.
I tu mamy dwójeczkę. Apartament numer 2. Też klima. Kuchnia.
Czekaj. Bardzo duży stół.
Bardzo fajnie wyposażono. Czyściutko wszędzie zadbane. Tutaj balkon. I sypialnia.
Łazieneczka, nie?
Łącznie z łazienką. I tutaj takie wejście na balkon. Taki balkonik.
Tak pięknie, pięknie.
Pogoda troszkę nie dopisała dzisiaj, ale wczoraj były Plitwickie Jeziora, także
No, super. Wszystko super.
nie jest tak źle. Nawet w deszczu idzie chodzić, chociaż tego deszczu nie było.
3, 3, 3, strasznie.
Na północy leje, a my jademy w końcu do słoneczka. Jest godzina 8:34, wyjechaliśmy w tej chwili z Slunej w kierunku Orebić. Na podwórku 16 stopni.
Tak.
Minęła godzina 12, czyli czas na południową kawkę w takich widoczkach. Tam chyba ktoś kamperem stoi nad jeziorem. O. A my sobie tutaj przystanek. O! Wyłączyć ja?
No właśnie, jakby się to wyłączył. Czekaj. Dziękuję. Kawka. O jest. Tak. Patrz, jaką mamy kawkę dużą. Tak. Co jeszcze zostało trochę wody. Do wypłukania przypadek.
Kurki się pasą. Chodzą po placu. Auto stoi. A tu se ktoś spokojnie mieszka. Tam warzywniak. O. A dom widać opalany drzewem. Bo pełno drzewa na placu leży. I szkoda, że nie ma takiej pogody, bo tu jest pełno gór dookoła.
Tak, kawę mamy zaliczoną, południową i jedziemy dalej.
Jak w Afryce, ja?
Ja, jak w Afryce.
Zielono jak w Kenii.
Tak, jedziemy sobie teraz na półwysep Pelješac do Orebić. Jedziemy do słońca, myślimy.
Tutaj taki punkt widokowy na kanion rzeki Cetina, co wypływa w Omiszu. Wow. Dookoła taki widok. Tu przy punkcie widokowym taki budynek opuszczony. Tam chyba następny. Tu cerkiew. Widać jeszcze miejsca po pociskach, jak strzelali. Niesamowicie. Jedziemy dalej. Pierwszy kontakt z morzem na naszej wycieczce. Godzina 14. Ile jest? 14:05?
Coś takiego chyba.
Jest zjazd.
Tam jest napis Riviera Makarska.
O, tam jest początek Riviery Makarskiej, czyli przed Brelą. A tutaj, o, to jest ten zakręt, taki po łuku. A tam jest taki hotel opuszczony, nieopuszczony. Hotel Ruja Resort. O, tam takie zabudowania. Tam jest niesamowicie. Taka plaża. Jak statek płynie.
Pięknie. No i pogoda 27 stopni.
Pięknie teraz Adriatyk widać. Te góry. Super, nie?
Tak, w oddali Pelješki most. Za chwileczkę przez niego będziemy przejeżdżać na półwysep.
To Orebicza, nie?
Jest godzina 16. <laughs> Ale mamy opóźnienie.
No nic nie zrobimy.
Ale to tak jest, jak się co kawałek staje. Podziwiać widoki. Także nie jest źle. Dalej jest ino jeden pas, widzę tutaj. No, pięknie.
To jest Korčula, nie tamta wyspa.
Chyba ja. I co kawałek wino. I dziki.
O. Pięknie, no nie.
Tak, powoli dojeżdżamy do Orebić.
Pięknie. Słoneczko świeci.
O, kaktusy. Widziałeś? I tu pola.
Nie, no jest super. Ja pierdzielę. Pierwsze chwile nad Adriatykiem. Ciepło totalnie. Choć już jest po 18 teraz myśmy tu przyjechali.
Jesteśmy na plaży w Orebić. Kilka już pływał. Godzina wpół do siódmej. <laughs> Tam jakiś zamek czy kościół. Tutaj takie wysepki. Korčula.
Jak się nazywa ta?
O!
No.
O.
Dziękuję. Dalmat. No jak takie kolacje będziemy jeść, to raczej nie schudniemy. <laughs> Smacznego.
O, dziękuję.
Są takie kwiaty żółte, ale on...
Ale tak pachną, że my z Julką po prostu... Zresztą kto przechodził, to...
Nie czuć po prostu z daleka.
Pięknie. Pięknie. Widać to na kamerze o 21:00?
Ja, widać. Znaczy akurat telefonem, bo już nie chce mi się kamery wyciągać.
Ale pięknie. Tu jest tyle kwiatów, że nie wiadomo gdzie patrzeć.
Tak wygląda plaża w Orebić.
Przepięknie.
Super. Z widokiem na Korczulę. Tam w oddali Korczula. O. Tam jakaś lampka migo na morzu. Jest 10:30. Moja poszła się wykąpać, a ja się relaksuję przy Osi i przy swojej spiżarni. <laughs> Nie wiem, czy to słychać, ale to jest odgłos kojotów.
Ja te psy.
To są kojoty.
Ja te psy słyszę, jak się przebiorą nawet. To jest masakra, one tak ryczą.
To nie są psy, to są kojoty.
No ale to co to jest?
No to jest taki pies, no.
A to groźne jest?
No jak jest w stadzie, to takie coś a la wilk, ale mniejsze.